Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale Nieśmiertelny Hulk. Ostatnio skończyliśmy sobie na walce z tym bossem, nie wiem, co to był za boss ten latający. No i mamy kolejny level. Oczywiście na początku zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, żebyście byli na bieżąco z moimi materiałami, czy to z komiksami, czy to właśnie aktualnie z tą grą retro. Będzie mi bardzo miło. A tymczasem idźmy sobie dalej. Zobaczymy, co nam przyniesie kolejny level. O. Jakaś baza. Czy pan... Nie pamiętam, jaka to klaśnięcie tymi rękami robiłem. To było dobre. Nie mogę. Może jak mam więcej energii, wtedy mogę to zrobić. Teraz mam mało. O, czekaj, zaraz zobaczymy. Spróbuję teraz. A, widzicie, dobrze mówiłem. Jak mam więcej energii, wtedy bez problemu. Wciskam jednocześnie trójkąt i kółko. I ten jest jakby taki super cios, że tak powiem. O kurczę. Chodź tu, chodź tu. Muszę z tego zejść, bo mnie to paraliżuje, tak? Cholercia. Upierdliwe to było. O, mamy tę energię. Zabierzmy sobie wszystko, wszystko. Okej. Teraz takie jakaś baza. No, no ciekawe, czy ten level będzie taki długi jak ten ostatni, co był. O kurczę, tu jakieś takie niewidzialne jest. O kurwa, wodna. Kiedy mogę skoczyć? Mhm. Takie są, powiem wam, fajnie rozwiązane. Takie różne, może nie jakoś super łamigłówki, ale dosyć ciekawe. No nie udało mi się. Muszę w odpowiednim momencie skoczyć. Kurczę, nie takie łatwe to wam powiem. Teraz, teraz. Aj, no się spóźniłem trochę. I teraz mi się nie uda. Mhm. Fajny patent. No kurczę, no znowu, no. Muszę odpowiednio wyczuć. Och kurde, no już byłem, no już skakałem.
No kurczę, chciałem chwilę poczekać i znowu mi się nie udało, no. Mm. Niby nic takiego, ale wymaga refleksu. Mm. Nie uda mi się teraz. Już skakałem, no kurka wodna, no. Teraz, teraz, szybko, no już. Mordę. No dosłownie mam tylko sekundę, no. Nawet nie wiem, czy sekundę. Zaczyna się to robić trochę, że tak powiem, upierdliwe lekko. No nie, no, no już skakałem, no i znowu, no to samo, no. Mam tak mało czasu. Wiedziałem, że mi się już nie uda, no. A tu można iść dalej? Nie, to już tam przeszłem przecież. No cię kręcę. Wiecie, takie mała przeszkoda, a troszeczkę potrafi stworzyć problem. <laughs> Aż się Hulk irytuje. Już tak długo. Spokojnie, zaraz tam się uda. No kurde, no już naciskałem skok, no już bym był tam na tej górze. Dosłownie. Ja cię kręcę, no. No w końcu, ojejku. Od razu zapiszę sobie od tego momentu, powiem wam, bo dosyć to irytujące było. Teraz nie wiem w sumie gdzie. Ja idę. A, teraz to ja sobie wycwaniłem się, zrobimy tak. Idę najpierw tutaj, bo być może będzie tutaj jakiś przełącznik. A, mamy tylko tą pigułkę, czyli energię. Opłacało się iść, ok.
Zauważyłem właśnie, że jak biorę tą pigułkę też, to on tak zaczyna przyspieszać nam ten Hulk, szybciej chodzi w ogóle. Tak jak dostaje takiej adrenaliny, energii. Widzicie, jak szybko chodzi? Kurczę, ja ci zaraz dam, poczekaj. A masz, tak, w ten sposób cię pokonam. No i tutaj mamy jakąś wajchę, widzicie? O kurde, już to się aktywowało się. O, mamy życie kolejne, fajnie. Muszę się chyba cofnąć. Tam był ten przełącznik. Gdzieś nam coś się otworzyło, tylko ciekawy jestem gdzie. Bo szczerze mówiąc to nie wiem. To chyba będzie tutaj ta wina. Tak, ona wcześniej nie mogła ruszyć. Dobrze. Idziemy dalej. Hmm, wkurzyłeś się, co? Strzelają w ciebie cały czas. Zapiszemy sobie. Przejdę ich jeszcze chyba ten level, powiem wam. I sobie zapiszemy grę i skończymy. Bo te levele są dość rozległe z tego, co ja widzę. Także pewnie będzie tak jak poprzednim razem, że dość długo się grało. Jeszcze teraz, ale to zobaczymy jeszcze. Najpierw bym chciał tu iść, o, i dobrze bym chciał iść, tam jest wajcha, widzę już, że jest. Ale co dalej? Jeszcze raz muszę włączyć, jeszcze raz. <clears throat> Nie. Czyli co, tędy w ogóle mam, nie, mam nie iść? Zobaczymy, okej, czy tędy.
Teraz gdzie nam się otworzyło? Zobaczymy zaraz. Przełącznik tam mieliśmy. Kurde, powiem wam, że zaczynając tą grę myślałem, że będzie taka jedna tylko wielka młócka. Bo to takie same elementy trochę delikatnie logiczne. Mhm. Ale to fajnie, fajnie, nie spodziewałem się po tej grze. Dobrze, wiecie co, ja sobie tu zapiszę grę i skończymy ten level na dzisiaj, znaczy level, level nie skończyli, nie skończymy dzisiaj, ale na dzisiaj tą grę, bo powiem wam, że to będzie dość pewnie długo, coś mi się wydaje, tak jak wcześniej graliśmy. Dobra, zapauzuję sobie tutaj i będziemy kontynuowali w kolejnym moim odcinku, a tymczasem do zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Cześć!